Wow. W końcu gram w to pierwszy raz, nie wiem, jak w to grać, może lepiej pójdę obejrzeć poradnik.
Pokażę wam, jak grać w Robloxa. Dzisiaj jest ze mną Jerzyk, siemano wariacie.
No siemanko, widzowie.
Dobra, więc słuchajcie, pobieracie sobie Robloxa, wszystko będziecie mieli w opisie.
Ja pierdolę, ja mam już tą apkę, powiedz kurwa coś ciekawego.
I my tutaj zagramy sobie w jedną z najbardziej popularnych gier, jaką jest Squid Game. Więc tutaj mamy Squid Game
Ja pierdolę, wejdź już do tej zjebanej gry, ja pierdolę.
dwa razy cash, także wybieramy sobie tutaj tą opcję.
I klikamy play.
Kurwa, w końcu dawaj teraz poradnik.
Zacznie się za minutę i 17 sekund. A żeby się obracać tak jak ja tą kamerką, bo generalnie jeżeli wejdziecie i nie będziecie mogli się obracać, tylko będziecie mogli wsadem się obracać, to prawy przycisk myszy.
Ale ja kurwa jestem na telefonie.
To tutaj już będziecie mogli się obracać. U góry macie czas, także za minutę startujemy.
Ja pierdolę, kto by to nie wiedział XD.
O, flaga Rosji. Nie lubimy Rosji. Więc tutaj za 50 sekund u góry macie czas. Generalnie tam właśnie na tej
Ja pierdolę, niedobra, jebie tą grę, nie gram w to już więcej.